Niewidzialnych istot tłumy sąsiadują z nami wszędzie i kto kogo ujrzy pierwej i kto komu duchem będzie. Błąkają się między nami i po nocy, i o świcie, i nie wiedzą, że to właśnie jest wzajemność i współżycie. Oni o nas, a my o nich nic nie wiemy, tylko tyle, że bywają nagłe zmierzchy i przychodzą pewne chwile. A łódź moja trwa u brzegu, ponad rzeki głęboczyzną, i ta woda, co śni siebie, jest jej grobem i ojczyzną. I ktoś bardzo wieloraki łodzią chwieje i kołysze, a stwierdziłem wokół zieleń i stwierdziłem wokół ciszę. A to oni łódź trącają, upojeni snem i trwogą, i odpłynąć chcą koniecznie, lecz nie mogą, bo nie mogą. Sił im starczy do majaczeń w mgle, co w śmierć się sączy błędna, ale brak im dzielnej mocy, co do wioseł jest niezbędna. A ja pragnę, by łódź drgnęła, gdy się tłumnie zbliżą do niej, i by dłoń ich nieostrożna pozostała w mojej dłoni.
A łódź moja trwa u brzegu, ponad rzeki głęboczyzną, i ta woda, co śni siebie, jest jej grobem i ojczyzną. I ktoś bardzo wieloraki łodzią chwieje i kołysze, a stwierdziłem wokół zieleń i stwierdziłem wokół ciszę, i stwierdziłem wokół ciszę.